Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj we wsi Stoczek w powiecie węgrowskim. Dzisiaj obejrzymy cmentarz żydowski znajdujący się w tej miejscowości. Zapraszam do oglądania. Cmentarz żydowski w Stoczku znajduje się przy ulicy Węgrowskiej, mniej więcej w tym miejscu. Powstał prawdopodobnie w dziewiętnastym wieku. Jednak został bardzo mocno zniszczony w czasie drugiej wojny światowej oraz w latach powojennych. I dziś z prawie hektara pozostało tylko takie małe lapidarium ogrodzone płotem. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to fakt, że przez cmentarz pociągnięta jest linia wysokiego napięcia, zbudowana w latach powojennych. Na terenie znajduje się taka alejka, przy niej dwie ławki, choć jak widać druga jest mocno uszkodzona. A dalej mamy pięćdziesiąt kawałków macew i cztery takie obeliski. Napisy zachowały się już tylko na kilku z nich. Tu mamy jeden z takich przykładów. Ciekawa rzecz znajduje się obok. Już na pierwszy rzut oka widać, że nie jest to macewa, ale postawiony pionowo taki jakby sarkofag, który oryginalnie prawdopodobnie leżał z tyłu za którąś z macew. Jak widzimy, spora część fragmentów jest dosyć niewielka. Tu jest kolejny bardzo ozdobny element i kolejny obelisk. Widzimy, na górach zachowały się jeszcze płaskorzeźby. I tu obok kolejny sarkofag, tylko mniejszy. Tu widzimy ładnie zachowaną jeszcze płaskorzeźbę. Generalnie to, co się zachowało, jest w bardzo różnym stanie i często ma bardzo nieregularne kształty. Trudno nie zauważyć też, że nosi ślady zniszczenia. Tu również jedna z macew, na której widoczne jeszcze są napisy. Po kilku mniejszych kolejna jeszcze czytelna. Na samej górze charakterystyczne dwie litery P i N.
Niżej być może zachowało się nazwisko osoby, do której nagrobek ten należał. I na koniec jeszcze trzy większe elementy. Tutaj kolejna macewa z zachowanymi napisami. Dalej znów pionowo postawiony sarkofag. I ostatnia macewa również jeszcze z literami. No i ostatni. Tutaj płaskorzeźba trochę bardziej wytarta. W najdalszej części cmentarza mamy zaś pomnik i tablicę. Po wojnie ekshumowano wiele osób zamordowanych w Stoczku i złożono je właśnie na tym cmentarzu, co upamiętnia ta tablica, która powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Tu mamy jeszcze tablicę, która przybliża historię Żydów w Stoczku. Informuje ona o tym, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Stoczku Niemcy założyli getto. Podczas jego likwidacji dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku sto osiemdziesiąt osiem osób zabito na miejscu, a pozostałych wywieziono do obozu w Treblince. A budowa całego tego pomnika, jak i wykonanie tego lapidarium, to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Wtedy też uprzątnięto trochę ten teren, a w jeszcze późniejszych latach powycinano krzaki, w których kryły się te macewy. Ale tak jak wspomniałem, teren lapidarium to nie jest cały teren cmentarza. I teraz pójdziemy zobaczyć pozostałą część, która znajduje się tuż obok i jest porastana przez drzewa. Na pozostałej części cmentarza nie ma już żadnych śladów po nekropolii. Może do jedynych należą doły, które tutaj pozostały, ale teren ten jest mocno zarośnięty. Dalej ciągnie się przez niego linia wysokiego napięcia i leży tutaj mnóstwo śmieci. A w tym odcinku to już wszystko. Cmentarz żydowski w Stoczku to miejsce dość późno, ale jednak zachowane. I starałem się pokazać, jak wygląda dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.